Hejka Wam wszystkim w dzisiejszym filmiku, dzień dobry. Może niektórzy z Was o tym jeszcze nie wiedzą, a niektórzy może wiedzą, jednak powiem to jeszcze raz na głos i przyznaję się do tego, że jestem niestety, wytłumaczę zaraz niestety, ale jedynaczką. Ostatnio, kiedy byłam w księgarni, zaskoczyła mnie ilość literatury poświęconej temu, jak wychować jedynaczkę, żeby była miła, sympatyczna i ogólnie taka hmm, społeczna. Nie spodziewałam się tego, że jest aż tyle pozycji w literaturze poświęconej tej tematyce. Zastanawiam się, czym to tak naprawdę jest spowodowane. Czy faktycznie jedynacy, jedynaczki są aż tak straszne, straszni, czy, czy my jesteśmy tacy okrutni i w ogóle nie nadajemy się do życia w społeczeństwie i jesteśmy naprawdę aż tak bardzo samolubni? Zobaczymy. Wypisałam sobie kilka takich plusów, jak i też minusów tego, że jesteśmy jedynakami i nie mamy rodzeństwa. Zacznę może od minusów, ponieważ ich udało mi się znaleźć o wiele więcej niż plusów. Nadopiekuńcze rodzice to taka rzecz, która powoduje, że dziecko jest w czepku i w ogóle jest takie cudowne i wygłaskane i co by się nie działo, to i tak zawsze to nie jest jego wina, że to ktoś zrobił i że to dziecko jest takie cudowne i ono nie popełnia błędów i jest takie wspaniałe i urocze. Rodzice na to dziecko dmuchają, chuchają, bo mają świadomość tego, że to jest jedyne ich dziecko. Ta nadopiekuńczość rodziców wydaje mi się ogromnym i chyba największym minusem tego, że jesteśmy jedynakami. Dodatkowo rodzice mają ogromne oczekiwania wobec tego dziecka, bo cały czas z tyłu głowy mają to, że to jest ich pierwsze, jedyne i być może, a raczej na pewno, jeżeli jesteśmy jedynakami, to dziecko. Ogromnym minusem, i mówię teraz to z własnego doświadczenia, jest brak rówieśników w Twoim mniej więcej wieku, czy też starszych, ale chodzi o to, że jesteście w domu i często jest tak, że rodzice gdzieś wychodzą do pracy, bądź po prostu ich nie ma i dziecko siedzi samo w domu, przychodzą mu różne dziwne pomysły do głowy, ale przede wszystkim się nudzi i jest samo. Nieco przyszłościowym już minusem jest to, że w momencie, kiedy jesteśmy już dorośli, my jedynacy, to jesteśmy jako jedyni zobowiązani do tego, aby opiekować się rodzicami. I nie chodzi mi o to, że nie chce nam się tego robić, ale pod tym względem, że nie ma kto nam pomóc, nie ma tego brata bądź też siostry, który również czuje odpowiedzialność za swoich rodziców pod względem tego, że trzeba się nimi opiekować, kiedy będą starsi, bądź też będą chorzy, albo coś innego się wydarzy. Ostatnio na studiach dowiedziałam się też o tym, że my, jedynacy, mamy większe prawdopodobieństwo tego, że będziemy w życiu samotni i będzie nam ciężko nawiązywać kontakty społeczne. Nie wiem, czy to jest prawda, nie mam pojęcia, czy faktycznie tak jest, ale niektórzy tak mówią. I tak słychać, jak chodzisz. Cii.
Starałem się cicho. Nie moja wina, że mi kostki strzelają.
Jestem więcej niż pewna, że znajdziecie o wiele więcej minusów bycia jedynakiem. Dlaczego? Ponieważ chciałabym teraz przejść do plusów. I w sumie jest tylko jeden plus, który widzę w tej całej sytuacji, że jesteśmy jedynakami. To to, że kiedy jest jedno dziecko w rodzinie, jest ono naprawdę w centrum uwagi i każdy z rodziców się nim interesuje. Oczywiście to różnie bywa, ale chodzi o to, że ta uwaga skupiona na dziecku jest o wiele większa, kiedy jest ono jedno, bo w przypadku, kiedy jest to dwójka dzieci, trójka, czwórka, czy też o wiele więcej, ta uwaga musi być w jakiś sposób podzielona i wyselekcjonowana, mimo tego, że rodzice i tak z pewnością każde dziecko kochają tak samo. Przynajmniej tak powinno być. I nie powinna następować jakaś faworyzacja jednego z dziecka, ponieważ ma, nie wiem, szóstki w szkole. Kiedy słyszę na przykład y, takie argumenty odnośnie tego, gdzie rozmawiam z kimś i mówię, że jestem jedynaczką, wszyscy mówią, o jak super, bo przecież cały hajs idzie dla ciebie, z nikim nie musisz się dzielić, masz na pewno większy pokój, możesz robić co chcesz i kiedy chcesz, nie musisz opiekować się swoim rodzeństwem, ani rodzeństwo nie musi opiekować się tobą. Robi mi się naprawdę smutno, bo to, że jestem jedynaczką, to nie jest tak, że ja teraz rozpaczam nad tym i uważam, że to jest największa tragedia mojego życia. Tak miało być. Ale nie ukrywam, że bardzo, bardzo chciałabym mieć rodzeństwo. Czy to starsze, czy to młodsze, czy to brata, czy to siostrę, nieważne. Po prostu chodziłoby mi o sam fakt tego, że ktoś taki byłby i miałabym siostrę bądź też brata. Ja wiem o tym, że to może brzmi trochę śmiesznie, że oglądacie właśnie dziewczynę, która ma dwadzieścia lat i mówi, dwadzieścia jeden lat już, i mówi o tym, jak to ona by chciała mieć braciszka albo siostrzyczkę. No ale faktycznie tak jest, że bardzo bym chciała i naprawdę uważam, że w życiu, jeżeli chodzi o to całe kłótnie, zwłaszcza w dzieciństwie, pamiętam, że coś takiego miało miejsce, czy to lepiej mieć rodzeństwo, czy lepiej być jedynakiem, wszyscy mówili, że jedynakiem, jedynakiem, jedynakiem. I ja od zawsze się temu sprzeciwiałam. Może teraz już nie, ale trochę wcześniej w gimnazjum, w liceum zderzałam się z takimi stereotypami, że my jedynacy to jesteśmy zapatrzeni w siebie, że nie potrafimy współpracować z ludźmi, że jesteśmy tacy mm, bardzo indywidualistycznie podchodzimy do całego życia, że to my jesteśmy najważniejsi, że jesteśmy pępkiem świata. Ja nie zostałam tak wychowana. Może dlatego, że miałam bardzo duży kontakt z rówieśnikami, bo całe swoje dzieciństwo spędziłam na dworze. <laughs> Co prawda były takie chwile, kiedy było mi smutno, bo siedziałam w domu i nie miałam rodzeństwa, żeby go pozaczepiać yy, albo go podenerwować, bo moi rodzice byli w pracy. Reasumując, yy, uważam, że bycie jedynakiem wcale takie fajne nie jest. Potem, mimo tego, że może żyje się nam lepiej, mimo tych wszystkich tekstów, że wszystko jest dla nas, to Nie jest aż takie fajne. Zależy też oczywiście od osoby, bo niektórzy mają takie podejście, że wolą w ten sposób żyć, ale gdzie ja jestem kimś, kto cieszy się z obecności innych zawsze i lubię spędzać czas ze znajomymi, to wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Bardzo chętnie poczytam Wasze komentarze odnośnie tego, jak to jest być tym jedynakiem, czy lepiej jest być jedynakiem, czy lepiej mieć rodzeństwo. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam Was do siebie na Facebooka, na Instagrama, na Snapchata i wszędzie, wszędzie indziej. Zachęcam też do subskrypcji kanału, jeśli tego nie zrobiliście, a jesteście zaciekawieni tym, co tutaj się dzieje na kanale Wobec Obiektywu. Dzięki wielkie za oglądanie, cześć, na razie i do zobaczenia. Pa!